Dzisiaj usłyszymy, jak Chrystus mówi: nie stawiajcie oporu złemu. To zło, które sprawia, że jesteś przepełniony bólem. Czy Chrystus każe się zgadzać na zło? Nie. Będzie mówił, nie stosujcie prawa odwetu. Tylko jak to zrobić, kiedy to zło dotyka mnie osobiście i przepełnia bólem? Zapraszam na dzisiejsze spotkanie, żebyśmy mogli otrzymać odpowiedź na to jakże ważne pytanie, które przychodzi do nas właściwie codziennie. Zapraszam. Serdecznie witamy Was w telewizyjnej Lectio Divina w siódmą niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Dominik Szymański,
Witam, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
ksiądz Robert Muszyński. Na samym początku już prosimy Was o lajki. Widzimy, że to bardzo wpływa na rozprzestrzenianie się Bożego Słowa. Jak jest dwieście, to jest dwa tysiące wyświetleń, ale jak jest ponad czterysta, robi się ponad cztery tysiące wyświetleń, to, to jest no, znacząca różnica. W ten sposób przyczyniamy się wszyscy do, do tego, by Słowo Boże się rozprzestrzeniało. A dzisiaj kontynuujemy medytację kazania na Górze. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział piąty, wersety od trzydziestego ósmego do czterdziestego ósmego. Posłuchajmy tekstu. Słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb, a ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu. Lecz jeśli cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąpi płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim tysiąc kroków, idź dwa tysiące. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi. I On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski.
Więc dzisiaj bardzo ciekawa <clears throat> sprawa.
Odsłona.
Mianowicie, no, nie stawiajcie oporu złemu. Nie stawiajcie oporu złemu, lecz jeśli cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu drugi. I często y, jesteśmy wstawiani w ten sposób gdzieś tam przed publiką i wszyscy chcą nas bić, a chrześcijanin ma stać taki, taki bierny i dać się obijać. Czy to, to Pan Jezus mówi, czy coś innego?
No jest, poprzeczka jest postawiona w tej Ewangelii bardzo wysoko. Myślę, że w tym fragmencie akurat kazania na górze już nie da się więcej wymagać. To już jest po prostu no, jakiś heroizm ewangeliczny. I jest to bardzo trudne oczywiście. Nie? Jezus mówi w sposób klarowny, nie stawiajcie oporu złemu, to znaczy nie mówi tego słowa gdzieś jakąś przestrzeń, żebyśmy puścili między uszy i zapomnieli, tylko żebyśmy starali się je realizować. I czy wiąże się to z trudem? Oczywiście, że się wiąże z trudem. Wiąże się to z zapieraniem się siebie, bo my chcemy dla siebie jak najwięcej.
Ja bym powiedział raczej, że to się wiąże z nawróceniem, a nie z trudem.
A czy nawrócenie nie jest trudem?
Ale uważam, że będziemy w sporze dzisiaj z tobą, bo nawrócenie jest trudem i to potężnym, ale oczywiście w oparciu o Jezusa Chrystusa, bo to jest jedyny, który wypełnił to kazanie na górze i dlatego to jest dobra nowina.
No,
Ona nas przeraża, owszem, poprzeczka jest bardzo wysoko, owszem, ale no tak.
Ale ktoś ją przeskoczył, nie? Bo to jest też bardzo istotne, żebyśmy zobaczyli w całym tym kazaniu na górze, że Jezus zaczyna to, słyszeliście, że powiedziano, to znaczy każdy z nas o tym wie. On wie, że jego słuchacze to słyszeli. Yy, mają świadomość tego, jak jest prawo skonstruowane, a ja wam powiadam, to znaczy wskazuję na siebie jako na tego, który pierwszy chce to słowo wypełnić, je zrealizować w sobie. Yy, I gdyby nie było tego wskazania na siebie, to ta realizacja tego przykazania byłaby nieosiągalna, niemożliwa, byłaby jakimś absurdem i byłaby tylko moralizowaniem.
Bo jak mówią właśnie protestanci, że to jest Mojżesz do kwadratu, bo oni znali już przecież przykazanie miłości i bliźniego, ale właśnie Jezus dzięki temu, że jak powiedziałeś, wypełnia to słowo i wypełnił na krzyżu, daje nam to słowo już żywe. To
tylko że kiedy trzeba jednak tutaj sięgnąć do tekstu greckiego, <clears throat> to nie stawiajcie oporu złemu, to yy, Me antistesai, antistenai to mm, polero. To antistemi jest terminem w ogóle wojskowym, używanym w Grece. Mianowicie chodzi o stanięcie jakby o sto osiemdziesiąt stopni w taki twardy sposób, nie? Jakby yy, naprzeciw przeciwnika. I yy, Pan mówi, nie stawiajcie oporu złemu, to znaczy, że nie bądź na zasadzie jak ściana, nie?
Bo to jest... Mhm.
Że ty się zderzysz, zło w ciebie uderza, a ty jesteś jak ściana i ono w ciebie walnie. Nie stawiajcie oporu złemu. Tutaj Pan mówi, że trzeba zmienić jakby styl walki. Masz nad sobą, przeci- przeciwko sobie przeciwnika, który uderza w twoje osobiste dobro, bo yy, oko za oko, ząb za ząb. Potem będzie siniec za siniec i tak dalej. To księga, Księga Powtórzonego Prawa, czy, czy Księga Wyjścia będzie mówiła. E, A mówi, a ty co rób? <laughs> Może nie rób, nie? E, Nie stosuj prawa odwetu, e, tylko, tylko działaj w inny sposób. Tak jak wiesz, jest styl walki, nie? Że masz przeciwnika i nie chcę walczyć twoimi sposobami, metodami.
Metodami. Wiesz, ta metoda, no ja ma, jaki ja mam styl na przykład?
Mam inny styl.
Że się uniżam i ten cios przelatuje nade mną, tak bym powiedział, w jakim sensie, że proszę Jezusa o tą pomoc.
O.
Miałem kiedyś taką sytuację w życiu i naprawdę powiedziałem gościowi tak, słuchaj, gdyby Jezus nie zmartwychwstał, bym cię zabił. Jako ksiądz to powiedziałem. Miałem tak, taką trudną sytuację i to jest ta odpowiedź właśnie. Gdyby Jezus nie zmartwychwstał, to nie miałbym szans w tym zmaganiu się ze złem. Po prostu bym odpowiadał, tak jak wszyscy. I jedynie jak się uniżam, jak zaczynam wołać o ratunek do Pana, o pomoc, to ta pomoc przychodzi. Że no,
Ale, ja, ale, ale w jakim sensie? To bardzo dobrze mówisz, nie? Tylko no. patrz. Jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, żeby uderzyć w prawy policzek, musisz zrobić taki gest prawą ręką.
tak.
Czyli odrzucam cię. Jeśli y, ktoś się prawuje z tobą o twoją, o twoją szatę, chce się, że tak powiem, ogołocić, nie?
No.
Y, y, oddaj mu jeszcze, jeszcze więcej, nie? Czy ktoś cię przymusza do, do czegoś?
No właśnie, żebym to zrobił, co muszę zrobić? To, co zrobił Jezus. Dostał Pan Bóg raz w twarz, dostał drugi raz w twarz, najpierw odrzucono prawo, potem Jezusa.
Nie, ale czekaj. Tu chodzi o coś jeszcze głębiej.
No. A <laughs> o co?
Mianowicie, mianowicie, jeśli ktoś ciebie atakuje, żeby zabrać twoje jakieś, twoje osobiste dobro,
Tak. Mhm. Tak.
To celem jest, żeby w twoim sercu nie narodziło się to zło, które jest w sercu napastnika. Żeby twoje serce zostało nienaruszone.
Dlatego o tym mówię. Nie, nie zrozumiałeś to, co chciałem powiedzieć właśnie.
A zrozumiałem.
Tak, to fajnie, to się cieszę. Ale właśnie, żeby w moim sercu to zło nie wybuchło, właśnie, to wtedy co robię? Zwracam się do tego, który, jak on mówił, który przeskoczył tą poprzeczkę, do Jezusa Chrystusa. Panie, daj mi to życie właśnie, daj mi to, to serce, bo ja go nie mam. Ja taki nie jestem. I tylko ty masz takie serce, nie?
W ogóle to, to słowo, ja myślę, że możemy zrozumieć tak naprawdę jego ciężar, jego wagę tylko wtedy, kiedy chociaż raz się w życiu z tym skonfrontowaliśmy. Bo może być tak, że ktoś słucha tego słowa dzisiaj w kościele będzie i pomyśli, no w sumie ja to mam, nie? Ale dopóki nie spotkasz tego, kto ci bardzo zajdzie za skórę, nie? Bo potem zobaczysz, jak trudno się to słowo realizuje w praktyce, nie? I to bardzo mądre było, co powiedziałeś, nie? Żeby jakby nie mieć takiej w sobie postawy tego, który cię atakuje, nie? Że jakby, żeby zatrzymać na sobie, żeby, żeby nie być tym, który eskaluje to zło również.
I żeby to mieć, nie, taką postawę, musi być ktoś, kto to, nazwijmy to obrazowo, to zło zabiera ode mnie. To jest właśnie Jezus Chrystus. Dzięki Duchowi Świętemu tą łaskę otrzymuję, bo to nie jest tak, że ja sobie powiem, no ja już tak nie będę. Przecież wiemy w życiu, że to nie jest tak. I dlatego potrzebny jest On, ten, który ma tą miłość do nieprzyjaciół, żeby, jak mówi święty Paweł, żył On we mnie, a nie ja już. I wtedy to zaczyna jakoś w nas żyć.
Czyli jeszcze raz, nie? Jeśli ktoś cię uderzy w prawy policzek, nadstaw mój drugi, to jeśli ktoś mnie odrzuca, jeśli ktoś mnie chce, że tak powiem, zdeptać, pohańbić, jeśli ja stanę jak mur, tak jak, tak jak się zazwyczaj to robi, i wchłonę w siebie tą, tą siłę niszczycielską, to ona przede wszystkim wejdzie do mojego serca i stanę się ja człowiekiem, który właściwie niszczy samego siebie. Bo, bo jeśli masz zło w środku, no to to zło będzie promieniowało na następnych i przekażesz następnym i tak dalej. Kluczem jest, żeby zrobić ten unik.
Tak.
To znaczy ta sytuacja przez ciebie przejdzie, a nie ma cię zniszczyć. O to chodzi, że ja jakby nie, nie stawiam w sobie temu oporu, to znaczy nie odpowiadam tym samym, nie? Przechodzi przeze mnie, bo mam pokój, to znaczy nawet jeżeli ktoś mnie atakuje. I to jest bardzo trudna postawa życiowa. Nie? Oczywiście Sławek mówi cały czas, się odwołuje do tego, jeśli nie masz Chrystusa, to jest to niemożliwe. No i chyba tak jest, bo w ża-
No bo dalej będzie módlcie się za swoich nieprzyjaciół, nie tu jest, za tych, którzy was prześladują. Jak zaczynasz się modlić za swego wroga, nieprzyjaciela, jest nadzieja, że rzeczywiście Duch Święty wypełni ciebie tą miłością Chrystusa i, i, w, i w końcu ocalisz swoje własne serce, że, że ono nie, nie wejdzie w, też w taką nienawiść, taką złość.
Tak, i to jest ta postawa, o której nas Jezus uczy, bo nie ma nic lepszego jak właśnie ta modlitwa za nieprzyjaciół, nie? I to jest modlitwa także za moje serce, bo to nie jest tylko, że ja się modlę, żeby oni się nawrócili. Ja modlę się też, żebym ja się nawrócił, właśnie to, co mówiliśmy, żeby to zło we mnie nie eskalowało, żeby się nie rozwijało, ale też życzę dobra temu człowiekowi, bo wiem, że on jest oszukany przez demona, bo to nie jest tak, że on sam siebie to robi, bo jest korzeń tego zła, jest ojciec tego zła, jest ten kłamca, nie? Który między nami właśnie robi te podziały, te nienawiści, te podejrzenia, te eskalacje tego zła. I dlatego chrześcijanin jako mądry człowiek wie, kto jest u korzeni tego wszystkiego. I dlatego mamy przeciwnika bardzo poważnego. I, i dlatego trzeba poważnego mieć też obrońcę. Mamy, i dlatego korzystamy właśnie z tego, co nam daje Jezus Chrystus, bo całe to kazanie na górze jest tak skonstruowane, że ta rzeczywistość nowego życia, o którym potem mówi ciągle święty Paweł, nowy człowiek, nie? Stary człowiek, ten nowy człowiek właśnie skazanie na górze, to jest to życie, które ani z woli męża, ani z krwi i ciała, prawda? Ale z Boga się narodziło. I to jest
Znaczy też chyba chodzi Jezusowi, że tylko wtedy będziemy jakimś znakiem dla świata, nie? Że tylko wtedy e, faktycznie jego słuchacz, jego uczeń będzie się różnił e, w jakiś sposób od tego, który, e, który tej Ewangelii nie słyszał i nie ma tej zdolności jakby zapanowania e, nad, nad złem. E, I e, no cóż jeszcze można powiedzieć o tym, e, o tym słowie.
No posłuchajcie, bo jeszcze jest ciekawa rzecz. Ten, temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę. Tam jest e, słowo chiton, a chiton oznacza coś, co jest najbliżej y, skóry, nie? A więc chodzi konkretnie o bieliznę osobistą, nie jakiś podkoszulek, czy po prostu mo- moją bieliznę osobistą.
no, to, co zakrywa moją...
No więc y, to jest trudne do zrozumienia. Ktoś, kto się chce prawować z tobą o twoją bieliznę osobistą, oddaj mu y, no, odzienie wierzchnie. Y, więc ktoś, kto chce mnie, że tak powiem, ogołocić do zera.
Tak. Dlaczego? Bo mam to dobra, którego mi nikt nie zabierze. Mam życie wieczne, mam e, życie, które się nie kończy, mam e, gwarantowane Królestwo Niebieskie, więc czego szukam przede wszystkim? Tej perły drogocennej i jestem gotowy sprzedać wszystko, żeby ją kupić i oddać. Proszę bardzo. I, i wiem, że w ten sposób też ten człowiek potem będzie taki, bo znam takie historie życiowe, taki ogłupiały, nie? Bo zyskał to wszystko, wygrał ten proces, nazwijmy to, ale potem nic nie ma, bo został sam z tym, nazwijmy tym, co zabrał i, i nie ma życia. Co mu? Ma tylko te, te pieniądze, on jest sam, ale nie ma przyjaciół, nie ma przyjaciela, nie ma szczęścia, nie ma radości, nie cieszy się życiem i, i ten człowiek jest przegrany, tak naprawdę.
No i jeszcze y, zmusza cię ktoś, żeby z nim iść tysiąc kroków. Y, Geroi to byli kurierzy perscy.
Mhm.
Król miał takich, których mógł wysyłać i oni musieli mieć do dyspozycji konie i tak dalej.
Posłańców nazwijmy, nie? Mhm.
I on miał prawo, jako człowiek królewski, wziąć twojego konia, twój statek, żeby donieść wiadomość.
Mhm.
Nawet ciebie mógł przymusić. I teraz y, zobaczcie, y, zmusza cię ktoś, na przykład, y, żebyś z nim siedział i go wysłuchał, bo on się chce wygadać. Y, ile razy odbieram telefon i znowu ktoś, aż czasami mi marne słowo wychodzi z ust, nie? Znowu ktoś mi chce zabrać czas, nie? A ja mu nie chcę oddać. To o takie rzeczy chodzi, nie?
Mhm. To znaczy też,
Że to zło, to polero, to jest pewien rodzaj takiego poczucia krzywdy, nie? Że ktoś, tam jest związane cierpienie w tym, nie?
ale też tutaj jest mowa o pewnej inicjatywie, nie? Zmusza cię ktoś, jakby nie jest to twoje, nie? Musisz to zrobić, bo jesteś jakby, jest jakieś ciśnienie na ciebie wywarte, nie? Ale idź dwa tysiące, to znaczy już potem jest twoją decyzją, czy ty pójdziesz, nie? Nie, nie, nie będziesz do tego przymuszony. I zawsze, kiedy jakby robimy coś z własnej inicjatywy i na początku jesteśmy przymuszeni, ale potem jakby widzimy, że sa- jakby samemu mi to pomaga, nie? To, to wydaje mi się, że zawsze będzie to jakiś znak, zawsze będzie to znak zapytania, dlaczego on to zrobił, nie? Co go zmotywowało do tego?
Bo na początku nie chciał.
Bo na początku nie chciał, tak?
Ko-
Tak.
Czyli zanegowanie siebie.
kończąc, przychodzi mi do głowy, że zaczyna się za chwilę Wielki Post i jeśli nie będziemy patrzyli na Jezusa, zwłaszcza na drogę krzyżową, a więc ten sąd nad Jezusem, i to jest ten sąd, kiedy ktoś ciebie uderza w ten policzek. Jeśli nie będziesz patrzeć na Jezusa, który jest z szat obnażony, do naga, i, i zobaczysz też samego siebie, że ktoś chce ciebie tak, że tak powiem, ogołocić do zera, czy w końcu to ostatnie, a więc, że ktoś cię zmusza, nie? Że ktoś cię, tak powiem, swój krzyż wkłada na ciebie, że przybija cię do krzyża. Nie? Jeśli y, nie będziemy wchodzili tak głęboko w, tak, w, w relację z Chrystusem poprzez drogę krzyżową, to y, o te sytuacje nas po prostu zabiją. Y, sta, będzie stać jak, jak ten taki mur, który w ciebie, w ciebie uderza zło i, i, i tym złem się, że tak powiem, <laughs> zainfekujemy. Tymczasem Chrystus nas od tego zwyczajnie obroni.
Bo zmartwychwstał i zniszczył y, grzech, nie? I, i to jest cała nasza radość i to jest cała nasza nadzieja.
Ksiądz Olek Laskowski, ksiądz Dominik Szymański, ksiądz Robert Muszyński.
Szczęść Boże.
Kłaniamy się.